Chciałbym podzielić się z Państwem historią obiektu, który znajduje się w zbiorach Muzeum Śląskiego w dziale historii. Eksponat, który chciałem Państwu zaprezentować, jest podziękowaniem uczestników Śląskiej Wyprawy Himalaistycznej z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku dla generała Jerzego Ziętka. Obiekt ten trafił do naszego zbioru wraz z zbiorem pamiątek po Jerzym Ziętku. Po raz pierwszy eksponat ten zobaczyłem na początku mojej kariery zawodowej w Muzeum Śląskim. Podczas poznawania zbiorów należących do naszego działu, przy przeszukiwaniu kolejnych szaf i szuflad, znalazłem właśnie tą tablicę. Zainteresowała mnie ona, skąd ona pochodziła, jaka była jej historia. Zasadniczą częścią pracy muzealnika historyka jest obcowanie z obiektami. Bardzo cenię sobie tą część mojej pracy, ponieważ dzięki temu historia materializuje się dla mnie. Fakty, które znam ze źródeł, o których czytałem, pozostawiają po sobie obiekty, które są najlepszym dowodem tych wydarzeń. Znajduje się na niej dziewiętnaście nazwisk uczestników wyprawy oraz symboliczny kamyk z góry Lhotse. Zorganizowanie wyprawy wymagało zdobycia jednego miliona złotych. sto tysięcy na ten cel przeznaczył Urząd Województwa Katowickiego, kolejne sto tysięcy Urząd Miasta w Gliwicach. Pozostałą część środków potrzebnych na wyprawę himalaiści zarobili, malując wysokie kominy oraz konstrukcje w przemyśle górnośląskim. Cytując wspomnienia Jerzego Kukuczki, Lhotse miała dla nich wartość sześciu kominów. Samo wejście na szczyt wydawało się dla himalaistów niewystarczające. Zastanawiano się, w jaki sposób podkreślić rangę tej wyprawy. Zdecydowano się ostatecznie wejść na szczyt bez pomocy tlenu. Było to wówczas bardzo przełomowe rozwiązanie, ponieważ większość wypraw korzystała z tej pomocy, ponieważ istniały cały czas opinie medyków, opinie świata lekarskiego mówiące o tym, że dłuższe przebywanie na tej wysokości bez pomocy tlenu może wywiązywać się z następstwami. Na rozwiązanie to zdecydowali się Czok, Kukuczka, Skorek oraz Heinrich. Przez kierownika wyprawy zostali oni wytypowani na tak zwaną szpicę, która miała zdobyć szczyt Lhotse. Ostateczne wejście odbyło się czwartego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Z grupy tych czterech osób ostatecznie Skorek oraz Heinrich zdecydowali się wejść z aparaturą tlenową. Przy swojej decyzji pozostał Czok, a Jerzy Kukuczka wybrał rozwiązanie pośrednie, czyli zabrał ze sobą aparaturę tlenową, ostatecznie jednak nie, nie używając jej. Po kilku godzinach wspinaczki ekipa dotarła na szczyt. Informując o swoim sukcesie bazę poprzez krótkofalówkę, uczestnicy odsłuchali Mazurka Dąbrowskiego, a na specjalne życzenie Jerzego Kukuczki piosenkę Ewy Dymarczyk Masz takie oczy zielone.
Kilka dni później, dziewiątego października, odbył się kolejny atak na szczyt pod kierownictwem Adama Bilczewskiego. Wejście udało się czterem himalaistom, w tym Robertowi Niklasowi, który nie wykorzystał aparatury tlenowej. Wyprawa zakończyła się sukcesem. Było to czwarte i piąte wejście w historii na górę Lhotse i pierwsze w historii polskiego himalaizmu. Tabliczka, którą dzisiaj prezentuję, jest namacalnym dowodem tych wydarzeń.